Pokonaliśmy Slade'a.
Uwaga, Tytani, wiem, że wszyscy dobrze się bawią, ale <clears throat> pan klaun przybył.
Ależ to będzie strasznie dobre!
Zaraz chwileczkę, przecież ten klaun jest do niczego!
Właśnie, robi dziadowskie sztuczki dla dzieci.
Przecież wam mówiłam, jesteście już na to za starzy.
Nie, to jego wina. Nie tak zapamiętaliśmy jego występ.
Błagam, to klasyczny klaunowski występ. Patrzcie na buty, na jego nos, na makijaż.
Nie wierzę, to pewnie klaun dla dzieciaków.
Tak, klauni są dla dzieci.
Kiedy byłem dzieckiem, klauni byli dużo fajniejsi.
Występy miały głębię i przekaz.
Ten koleżka jest do bani. Dzieciaki teraz nie wiedzą, co tracą.
Ty wiesz, a może by go tak podkręcić, żeby był fajny jak kiedyś.
Klauni nigdy nie byli fajni. Nostalgia przyćmiła wam nieco odbiór.
Chłopcy, dziecięce rozrywki to nie jest coś, w czym należy grzebać. To święta rzecz. Jeśli zmienicie tego klauna, czekają nas straszne konsekwencje.
Wybacz, mamunia, ale i tak ufajnimy tego klauna.
Stary, no weź skumaj tego klauna.
No dokładnie, wygląda jak jakiś klaun.
Co za wstyd, nie? Trzeba go ubrać tak, jak z naszych wspomnień.
Ja do końca nie pamiętam, jak on wyglądał. Pamiętam, że był fajny.
To zróbmy, żeby taki był!
Użyjmy nauki! Podpisz ten świstek, byśmy mogli zrobić wszystko swoim ciałem, umysłem i ewentualnie duszą. Dzięki, stary.
Komora ekstremifikacji.
Wow, tego się nie spodziewałam. Normalnie jakaś forteca.
Forteca, która ewidentnie oczekuje od nas hasła.
Żaden problem, proponuję phishing lub bardziej swojsko mówiąc na rybkę.
Bosko, cudnie sobie skoczyć na rybkę.
Nie, mamuśka. <laughs> Akurat w tym numerze nie będzie żadnych rybek.
To taki trik, który stosujesz, żeby wydostać tak zwane dane wrażliwe. Podajesz się mianowicie za jednostkę godną zaufania.
Czyli w skrócie będziemy udawać Jokera i wyłudzimy to jego hasło.
O, nieraz jeszcze o mnie usłyszycie.
<laughs> Brawo, niezły Nicholson.
Ochrona, czego tam chcesz?
Mojej twarzy na jednodolarówce.
<laughs> Hej, czekaj, to ja chcę Heatha Ledgera.
Kogo znowu niesie?
Kim jestem, pytasz? Ucieleśnieniem chaosu.
Jej, to pan, no jasne, przepraszam bardzo, nie poznałem.
Spokojnie. Co taki poważny?
Bo ja bym nie chciał, żeby mnie pan zwolnił.
Co? Czemu bym miał cię zwalniać? Nie zwolnię cię, ale cię pacnę, jak tę muchę, co bzyczy przy uchu.
Co tu jest grane? Kto się podszywa pod Jokera?
A co to niby miało być, co?
Jak to? Jared Leto?
Jared Leto? Myślisz, że jak się pomażesz flamastrem i włożysz sztuczne zęby, od razu będziesz wielkim Jokerem?
Nikt nie dał się na to nabrać.
Bo jesteś raczej kiepskim aktorem.
Ochrona, zająć się nimi!
Brawo! To teraz muszę sięgnąć po Marka Hamilla, żeby to wszystko odkręcić! Słuchaj no, mały smutasie, tu twój pan Joker! Skończ te żarty i natychmiast zdradź mi moje hasło, bo jak nie, to poznam cię z moimi hienami!
Tak jest się robi. Hasło brzmi: dzwonią dzwonki, Batman źle pachnie, 1939.
Jesteś genialny!
Nie mówiłem? Proste jak drucik.
Proszę, proszę, proszę! Wreszcie zawitało jakieś świeże mięsko!
Nie ma co ukrywać, no aż się proszą.
Hej, dziewczynki! Harley Quinn, Poison Ivy i Catwoman?
Wpadłyście obrobić wrotkowisko?
Nie, chociaż buchnęłabym twoje kocie ruchy.
Nic nie kombinujemy, serio. Podziwiamy, jak sobie śmigacie.
Dzięki, nie jesteśmy fankami komplementów od złych babek.
Nie ufacie nam, jesteśmy te niedobre, ale mamy propozycję.
Tak się składa, że szukamy dwóch osób do naszej drużyny na roller derby.
A czymże są te jakże dziwaczne derby?
Lubisz jeździć?
O tak, uwielbiam wręcz. A lubicie się przepychać i wygrywać?
Jak każdy.
To myślę, że może wam się to bardzo spodobać.
Dobra, zobaczmy.
Dziewczyny, to nasz menedżer Lou.
Menedżer hiena?
Co nie, że obłęd? O, ten ich Lou jest rozkosznie słodki. To gazu!
Gwiazdko, klauna już nie ma. Teraz już możesz wyjść.
Ej, ekipa!
Nędzny klaun znowu stał się fajny.
Trzymajcie go z dala ode mnie.
Skumajcie!
Ostatni śmiech. Bip, bip. Chory koleś.
Nie wygląda mi specjalnie zabawnie.
Ach tak?
Pokaż, co umiesz, yo!
Klaun próbuje mnie zamordować!
A, to parzy!
Placek.
O, to jakby dostał plackiem w twarz, tylko że fajniej.
Mówiłem ci, że klauni są zabawni.
Chłopaki, przecież tak nie może być. <laughs> Okej, to jest trochę zabawne, ale bardzo złe. Wzięliście coś, co miało być dla dzieci i kompletnie to zepsuliście, żeby zaspokoić wasze starcze gusta.
Odtworzyliśmy go tak, jak pamiętaliśmy.
I teraz go wypuścimy, żeby mógł dzielić się radością z dziećmi z całego świata.
To nie jest klaun dla dzieci i nie wiem, czy będzie miał dobry wpływ na dziecięcą rozrywkę.
A co? A ty masz może lepszy wpływ?
Yo, klaunuś, rusz ten zad i idź uszczęśliwiać dzieciaki.
Mamy cię, Joker!
Robin, tak się cieszę, że do mnie wpadłeś.
Na serio?
No pewnie, bo skoro ty tu jesteś, to pewnie i Batman gdzieś się w okolicy czai. Gdzie ten stary, ponury nietoperek?
Tym razem nie chodzi o Batmana. Akurat dzisiaj jestem tu w imieniu Młodych Tytanów.
No ty chyba żartujesz. Zdajesz sobie w ogóle sprawę, jak ja jestem zajęty?
Słuchaj, oszukałeś moją przyjaciółkę. Naobiecywałeś jej, że otworzycie razem sklep z łyżkami.
Przyznaję się do winy.
Świetnie, to oddaj mi moje pieniądze, to już nie będziemy przeszkadzać.
To będzie raczej mocno niewykonalne. Wszystko zainwestowałem w moją uroczą fabrykę.
Wielkie otwarcie.
Po co ci niby taka nora?
Wiesz, nie chciałbym zdradzać puenty, ale realizuję kolejny żart. Napełniłem wielki balon toksynami własnej produkcji. Jak to puszczę w świat, to będzie srogi płacz! <laughs>
Musimy go jakoś przechytrzyć, bo ten jego plan to dramat. Tytani, wio!
Jak nie zejdziesz ze złej drogi, czeka cię straszliwy los.
Dobra, dobra.
Hej, Joker, chyba zgubiłeś portfel.
Nie, bo mam go tutaj.
Wujciu, to ja, twój ukochany kuzynek. Proszę, nie niszcz nam świata.
Nie niszczyć dobra. No, chodź do wujaszka. <laughs> Nigdy, nigdy nie przechytrzy Jokera.
Tytani, coś chyba nie mamy wyboru. Uciekamy!
Tan tan tara dara dan dan dara łupa! Tan tan dara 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 łupa! Tan ta tara da o o o o.
I bum!
Ej, to działa! Dobra, teraz wielki finał!
Dziękuję za rozrywkę, Tytani. Raven, to był bardzo niedobry plan. I ty myślałaś, że to się uda?
Spójrzmy dzielnie w twarz swojej zgubie.
Gwiazdka tutaj?
I dlatego nigdy nie zaufam klaunowi. Au! I to jakie au! Moje ciało jest pełne zwichnięć i obić. I ten ból.
No, moje gratulacje, to wszystko twoja wina.
Jaka moja? Przecież jasne, że to był wypadek.
Tak, a zdarzył się, ponieważ masz tu niebezpiecznie i nie trzymasz norm.
No patrz, jaka to jest rudera! Oświetlenie marne, mokre podłogi, barierki połamane. Podpadamy pod paragrafy.
Wybaczcie, dopiero kupiłem. Nie miałem czasu na generalny remont.
Rozumiem, ale niestety za późno na przeprosiny. Mój prawnik się do ciebie odezwie.
Jaki prawnik? Nie mam czasu się włóczyć po sądach, bo kiedy będę knuł i zaprowadzał chaos? Proszę, przemyśl to jeszcze. Zrobię wszystko, by ci to wynagrodzić.
Wszystko, wszystko?
Tak, no słowo!
Niech tak będzie. Proszę mi zwrócić wszystkie moje pieniądze.
Masz, oddaję!
Plus, by złagodzić mój ból i cierpienie, chcę, żebyś przepisał na mnie swoją fabrykę.
Mowy nie ma! Dopiero co kupiłem, w życiu nie oddam!
Wszystko jasne. Robin, pamiętasz telefon do naszego prawnika?
Nie, stój! <laughs> Widzę, że twarda z ciebie negocjatorka. Proszę. To co, jesteśmy kwita, prawda?
Nie zupełnie. Powiedz swoim klaunom, że od dziś pracują dla mnie.
Ludzi chcesz? I co dalej? Ciuchy też mi zabierzesz?
Tak. Ubrania też chętnie przygarnę.
Masz. Zadowolona?
O tak! <laughs>
Uno momento, co to ma być? Oszukałaś mnie? Nie było żadnych obić i zwichnięć?
Naturalnie, że nie.
<laughs> Chyba się starzeję. Dałem się zrobić!